Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejnej prognozie tygodnia od ósmego do czternastego listopada. Ten tydzień ma bardzo napięte konstelacje, bardzo konstelacje, przy których należy zachować spokój i należy przede wszystkim, zanim zaczniecie działać, inicjować czy cokolwiek robić, uspokoić się. Można by nazwać także, że te konstelacje i powiązanie planet są najtrudniejsze. Rozpoczyna się przede wszystkim od tego, że Mars, który znajduje się w znaku Skorpiona i czuje się tutaj bardzo świetnie, łączy się z Merkurym. Obie planety ustawiają się w, najpierw w kwadracie do Saturna i następnie pod koniec tygodnia w opozycji do Urana. Te konstelacje, ponieważ Mars w Skorpionie ma bardzo dużą siłę, jest, ma energię skierowaną na cel, wie czego chce, jest pewny siebie, idzie do przodu, nie rezygnuje, nie poddaje się, ale w połączeniu z Merkurym, planetą komunikacji, planetą e, intelektu, e, planetą także biznesu, e, interesu, może być tak, że zanim cokolwiek zaczniesz działać, czy cokolwiek zaczniesz robić, przemyślałabym, aby czegoś nie zrobić za szybko, czy też później nie żałować, tak? I zachować przede wszystkim we wszystkich sytuacjach, które się będą działy, zachować do końca spokój. Na początku tygodnia, ponieważ zaczynamy tydzień od ósmego, a te trudne konstelacje zaczynają się dziesiątego, jedenastego i następnie trzynastego, czternastego, czyli przerzuca się także jeszcze dalej na, na tydzień. Na początku będzie wyglądało wszystko raczej spokojnie, później mamy takie bardzo wysokie napięcie dziesiątego, dziesiątego, jedenastego listopada i znowu trzynastego, czternastego. Połączenie tego Merkurego z Marsem w znaku Skorpiona może oznaczać z jednej strony nie tylko aspekt kłótni, aspekt konfliktu, aspekt kryzysu, czy też jakieś właśnie złe otrzymane, złe wiadomości, pokrzyżowanie planów, prowokacje. Nie jest to dobry dzień na jakieś ważne aktywności, czy też na rozmowę na przykład profesjonalnie. Uwaga, wszyscy także sportowcy, czy kto czynnie działa tutaj na zewnątrz sportowo i aktywnie, tak żebym nie przesadzała, chociaż z Marsem w znaku Skorpiona, jeżeli ktoś ma za dużo energii, dobrze by było tą energię znowu właśnie w, w sporcie wyładować, ale nie przesadzać, ponieważ decyzje, które będziecie podejmować, na przykład ze względu na, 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 na sytuację, czy też na, na konflikty, czy na jakąś prowokację, czy na jakąś kłótnię, mogą przynieść na pewno, na pewno straty. Czyli niedobry jest to dzień dziesiąty, jedenasty na biznesy wszelkiego rodzaju, na rozmowy, na zdawanie egzaminów, na działania, które wymagają dyscypliny i szczegółowego skupienia. Zachowałabym także spokój, jeżeli chodzi o komunikację, na przykład po, podczas jazdy autem. Bezsensowne rozmowy tutaj z kwadratem Saturna mogą na pewno nie, nie przyniosą jakiegoś dogadania. Jednocześnie jest to aspekt wypadków, dramatów, zły dzień na wyjazdy, tak samo dziesiąty, jedenasty, zmiany nagłe, szokujące zmiany i nieoczekiwane wydarzenia. Ponieważ Mars jest energią, Mars chce działać, Mars y, inicjuje. W znaku Skorpiona jest, że idzie po prostu do przodu. Kwadrat Saturna po, może spowodować, czy też zasygnalizować, że albo nie jest to teraz czas, albo że będzie to zatrzymane przez prawo, y, przez jakieś przepisy, przez jakieś reguły, albo jakieś przeznaczeniowe wydarzenia, czy asygnowane wydarzenia zatrzymują naszą aktywność, zatrzymują na, nasze plany, zatrzymują nasze działania. I ponieważ ten dziesiąty, jedenasty są najgorszymi dniami, tworzy się bowiem kwadrat T jednocześnie i dodatkowo Mars w połączeniu do, do Merkurego w znaku Skorpiona stoi w kwadracie do Saturna i w opozycji do Urana w Byku, który jest w biegu wstecznym, no to jest nerwowość, jest niepokój, jest y, szybkość, że możemy właśnie za szybko coś zrobić, za szybko coś powiedzieć, za szybko odpisać na jakiegoś es em es-a, na jakiegoś maila, y, na WhatsAppach, na Messengerach czy wszystkich innych. Także podczas tych dni nie mówiłabym za szybko tak, za szybko nie, że się od razu decyduję, że pod wpływem emocji, pod wpływem właśnie jakichś wiadomości, które, które przeczytam, to, to co usłyszę, czy usłyszę w, w radiu, czy usłyszę w internecie, że od razu zaczynasz działać, czy od razu coś e, powiesz. E, Szczególną uwagę powinny zachować skorpiony, byki, lwy, wodniki, ale szczególną, ale mówię to właściwie do wszystkich, bo każdy z Was może mieć albo jakieś planety w tych znakach, czyli skorpion, byk, lew i wodnik, albo może mieć ascendent, albo może mieć I C, albo może mieć jakieś tam inne e, powo-, e, powiązania. Ważne by było w tym tygodniu Najpierw się uspokoić, następnie znaleźć jasność, podjąć zdecydowane działania. Brak działania, tak? Czyli jeżeli się wycofasz, nic nie robisz, też nie rozwiązuje tego, tego działania, ale bym w pierwszym momencie zrobiła krok do tyłu, zastanowiła się, czyli Mars w Skorpionie działa strategicznie, obmyśla sobie plan i dopiero wtedy, nie to, że wycofałabym się, czy też tworzyłabym sztuczną harmonię, ale e, nazwałabym ten problem po imieniu i dopiero później strategicznie podeszła do e, rozwiązania problemów. Dalej będzie bowiem, idąc do pełni w znaku byka z pierścieniowym zaćmieniem Księżyca, coraz bardziej intensywnie. Jednocześnie podczas tych dni od dziesiątego do trzynastego niebezpieczeństwo ze strony maszyn, Mars, dla osób, które pracują w bardzo niebezpiecznych zawodach, dla osób, które właśnie pracują z maszynami, z czymś ostrym, z motorami. To mogą być sytuacje katastrofy w opozycji do Merkurego, nie wiem, grom z jasnego nieba, uwaga, okaleczenia wszelkiego rodzaju, prąd, maszyny, motor, to już mówiłam. Konflikty z powodu przeprowadzonych reform. Nie wiem, czy Wam to coś mówi, czyli na początku jest, <clears throat> że może być bardzo spokojnie, te reformy zostaną przyjęte w niektórych państwach, następnie jakaś mała uwaga, jakaś mała prowokacja, jakaś informacja może doprowadzić tutaj do ogromnej eskalacji. W relacjach i w partnerstwach wszelkiego rodzaju, czy to właśnie w związkach, czy zawodowo, musicie, musicie bardzo uważać na to, co jest tutaj mówione i przekazywane, czyli Merkury, ale także na działania, że ktoś ci coś na przykład pokaże, czy coś zrobi i wtedy nie reagowałabym gwałtownie, ponieważ może dojść do rozstań, do zerwań, zawodowe kryzysy, kryzysy w świecie. Znaki kardynalne, <clears throat> czyli baranki, raki, wagi, od tych znaków będzie wymagana, wymagane w tym tygodniu, ale także w następnym do pełni zaćmieniem Księżyca, przede wszystkim emocjonalna odpowiedzialność za innych i te znaki zodiaku, znaki kardynalne na pewno będą pośredniczyć między różnymi frontami, czy też załagadzać. Planety kierują w tym tygodniu wszystkich do objęcia odpowiedzialności, każdy za samego siebie, czyli zachować spokój, być ostrożnym, być tu i teraz. Proponowałabym kierować się rozsądkiem, nie rozpraszać uwagi na jakieś tam nieważne, nieważne sprawy. Jednocześnie na przykład zatankowałabym w tym tygodniu auto, patrzyłabym, aby telefon był naładowany, czy na przykład bateria w laptopie, ponieważ w świecie może dojść do następujących scenariuszy. Konflikty władzy, protesty z eskalacjami z ogromną siłą, strajki, blokady, groźne sabotaże, czy też yy, ataki jakieś hakerskie w internecie, poważne problemy techniczne, które mogą przyczynić się do na przykład awarii systemów lub też same awarie systemów, nagle i nieoczekiwanie, przerwy, przerwy w dostawie prądu czy też yy, internetu. Dwunasty jest jedynym dobrym dniem, czyli tutaj się trochę uspokaja. Słońce bowiem stoi w trygonie do Neptuna, dużo wiary, dużo zaufania, dużo inspiracji. Podczas tego dnia można wejść w dobre kontakty, bardzo dobry czas na kierowanie się intuicją, na wykorzystanie swojej empatii, dobra energia dla osób kreatywnych. Jednocześnie w tym tygodniu Słońce, Mars, Merkury będzie przyświecał Skorpionom, Rakom, Rybom, Koziorożcom, Pannom oraz Bykom. Saturn i Jowisz w znaku Wodnika wspomaga wodniki, bliźniaki, wagi, lwy, strzelce, baranki, ale wszystkie znaki zodiaku muszą zachować rozwagę i spokój w tym, w tym tygodniu, czyli dotyczy to wszystkich znaków, ponieważ możecie, te osoby, które, które nie znają swojego kosmogramu, mogą właśnie mieć jakieś planety w znakach, w znakach stałych. Jednocześnie pod koniec tygodnia znowu ta sytuacja zaczyna się nasilać. Merkury właśnie trzynastego ustawia się w opozycji do Urana i Mars będzie się ustawiał w opozycji do Urana w następnym tygodniu, czyli ten czas od dziesiątego do dziewiętnastego jest bardzo napięty. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do konsultacji te osoby, które potrzebują dorady, czy też zapraszam do robienia horoskopu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, roku Jowisza, który będzie bardzo e, interesujący. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału i przyciśnięcia dzwoneczka na dole, jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy pojawia się wideo. Ja robię wideo tygodniowe, wideo miesięcznie, jednocześnie może będę więcej tutaj także grupowe ro-, wideo robić jako Mitglied. To poinformuję na, na wideo. Zapraszam do nauki online astrologii osób, które już znają podstawy astrologii, ponieważ grupa podstawowa już rozpoczęła. Następny kurs będzie w następnym roku we wrześniu. Zapraszam także do Instagramu czy Facebooka. Życzę Wam spokojnego, harmonijnego tygodnia. Wszystkiego dobrego.